Hejo, witam was zdrowo jebnięta Pandzia i jej wielki powrót w szeregi youtuberów. Może część z was mnie pamięta, bo kiedyś miałem kanał, na którym było około osiem tysięcy subów, lecz zaniedbałem kanał przez brak czasu i wadliwy sprzęt. Mam ogromną motywację, by nadrobić ten stracony czas na nowym kanale z nowymi jak i starymi widzami. Na pewno nie będzie nudno. A teraz imprezka i czekamy!